Wszystkim, dzisiaj na warsztacie Volvo XC90. Auto z 2018 roku z silnikiem dieslowskim, silnik VEA, 2 litry Bi-Turbo, 235 koni. I na co ono do mnie tutaj, słuchajcie, trafiło? Auto chodzi nierówno, szarpie silnikiem. Mamy przedmuchy niesamowite do skrzyni korbowej i zaraz to wszystko zobaczymy, ale zanim ten silnik wyjmiemy, postaramy się postawić jakąś diagnozę, czyli najpierw zdemontujemy wtryskiwacze, włożymy kamerę do cylindrów i zobaczymy, czy coś będzie widać, czy mamy dziurę w tłoku, czy może mamy wypalony tłok, pęknięty tłok, pęknięte półki tłoka, a może mamy po prostu silnik zatarty. Wiemy również, mamy odczytane błędy z tego sterownika silnika, wiemy również, że mamy uszkodzoną jedną z turbosprężarek, która nie chodzi w ogóle i mogło też również dojść do czegoś takiego, że po prostu auto zachłysnęło się olejem i mamy zgięty korbowód. Tak, teraz auto zapalimy, przejmę kamerę. Warto też dodać, że mamy przebiegu 200 tysięcy kilometrów. Zobaczcie, jak nierówno silnik pracuje, a teraz zobaczcie, jakie mamy przedmuchy do skrzyni korbowej. Dosłownie lokomotywa. Dobrze, Aniu, zgaś. Najpierw diagnozujemy, demontujemy wtryskiwacze i zobaczymy, jak wyglądają cylindry. Wtryski w Volvo zdemontowane i już Wam wszystko pokazuję, dlaczego auto nie chodziło na jeden cylinder i dlaczego mieliśmy przedmuchy do skrzyni korbowej. Problem występuje na cylindrze numer 2. Mamy pęknięty tłok i mamy również dziurę. Zobaczcie, pęknięcie zaczyna się tutaj odtąd. Widzicie tą kreskę? W tym miejscu mamy dziurę i ciągnie się praktycznie dookoła naszego tłoka, tak? Także mamy pęknięty tłok na cylindrze numer 2. Wyciągamy silnik, silnik na stół i rozbieramy. Wyciągamy silnik z Volvo. Zawieszenie z wózkiem zdemontowane, zdjęte półośki i teraz wyjmiemy silnik w dół przy pomocy oczywiście stołu krzyżowego. Wszystko mamy odłączone, wychodzi razem z instalacją elektryczną. Zobaczcie, silniczek nam ładnie idzie do dołu. Sprawdzimy, czy nic się nie ciągnie, czy nic się nie urywa, warto sprawdzać. I zaraz będzie silnik wyjęty. Ciach, mamy opuszczone teraz auto do góry. Jeszcze zerknę z jednej, z drugiej strony, czy wszystko jest w porządku.
I silnik wyjęty, słuchajcie. Wyjeżdżam tutaj stąd i zaraz powoli zacznę go rozbierać. Wieszam na stojaku do silników i rozbieramy. Rozbieramy cały silnik, wiemy, że mamy uszkodzone turbiny, mnóstwo oleju było w interkulerze oraz mamy pęknięty tłok. Silnik już na stojaku. Zobaczcie, mamy już zdjętą pokrywę, kolektor dolotowy, turbiny i wiele, wiele innych części. Również skrzynia biegów. Bardzo duża. Co chciałem Wam pokazać, słuchajcie, tutaj mamy zestaw turbin, jest to Bi-Turbo i mam tutaj, słuchajcie, rurę od dolotu, specjalnie sobie zostawiłem i zobaczcie, ile było oleju. Oj, zapraszam. Lejemy. Jakaś śruba. Zobaczcie, w samym kolanie do turbiny, to jest rura ssąca, mieliśmy pełno oleju, również w interkulerze, interkuler do demontażu oraz do czyszczenia. Rozbieramy go dalej. Rozrząd również mam już zdemontowany. Zobaczcie tutaj z tej strony. Zdejmę jeszcze, dzisiaj już jest późno. Tak naprawdę zdemontuję, przepraszam, jeszcze pompę wysokiego ciśnienia. Jutro wałki rozrządu i podnosimy głowicę, zobaczymy, co się stało. Rozrząd zdemontowany, zdjęte wałki rozrządu wydechowy oraz ssący. I chwila prawdy, podnosimy głowicę. Odkleimy. Dosyć mocno. Ładnie, uszczelka przyklejona. Włożymy ją do wanny tu, bo będzie się lało. I co nam tutaj, co będzie widać, słuchajcie. Oto nasz tłok. Wypalona dziura, wypalona, pęknięta. Co dalej? Zdejmijmy tą uszczelkę. Ale Wam powiem, że hon ładny jest w tych cylindrach. To na razie wzrokowo oceniamy, później będę wszystko mierzył, jakie jest zużycie. I czy trzeba będzie go tulejować, czy wystarczy wymienić po prostu same tłoki. Bo nie wszystkie silniki nadają się do tulejowania. Mierzymy i wtedy podejmujemy decyzję, czy mamy powyżej 5 czy 6 setek, czy mamy dwie setki zużycia, czy mamy setkę, może nie mamy w ogóle. To wszystko mówią nam pomiary. Można przyjąć, że do 3 setek zużycia, czy tam owalu tulejowania nie robimy, tak? Powyżej należałoby już to tutaj wszystko poprawić. Odkryte tuleje.
Nacinane standardowo, ale nie doszło nigdzie do przepalenia uszczelki. Płyn, klient nie zgłaszał, że ubywał płyn. Widać, że mamy na cylindrze numer 2 pęknięty tłok. Wypalona dziura oraz pęknięcie zaczynające się dokładnie chyba odtąd dotąd. Jeszcze trochę by popracował i doszłoby do oberwania czapy tłoka, denka tłoka i na pewno doszłoby do poważniejszej awarii. W tym przypadku zaraz go tutaj rozbierzemy do końca, oczyścimy, umyjemy, zaczniemy go wymiarować i podejmiemy decyzję, co zrobić. Czy podejmiemy, jaką podejmiemy drogę naprawy, czy będzie to tulejowanie, czy tylko wymiana tłoków razem z pierścieniami, regeneracja załóżmy głowicy i będziemy nowy rozrząd oczywiście i będziemy go składali. Najpierw rozbierzemy wszystko do końca. Na co warto jeszcze zwrócić uwagę? Zobaczcie, silnik ustawiony na znaku, wał korbowy na znaku, a nie mamy ani pierwszego, ani ostatniego tłoka u góry, ani drugiego czy trzeciego. Silnik jest, rozrząd ustawia się, gdy tłoki są tak naprawdę po środku. Zobaczcie. Tak? Warto zwrócić uwagę. Zazwyczaj jest tak w silnikach, że ustawiamy na pierwszy cylinder, w renówkach na ostatni cylinder, ale gdzieś tutaj tłoki zazwyczaj są u góry, tak? A tutaj w tym przypadku tłoki ustawione po środku. I powiem Wam, że to jest dosyć dobre, bo podczas skręcania, podczas zakładania wałków rozrządu żaden zawór nam się nie oprze, nie trzeba cofać, ustawiamy sobie to wszystko tutaj na znak i spokojnie możemy składać. Silnik od Volvo VEA 2-litrowy diesel rozebrany na części pierwsze. I jestem mile zaskoczony, ponieważ nie będę musiał go tulejować, słuchajcie. Cylindr w bardzo dobrej kondycji. Niezużyte, no zużycie, słuchajcie, setka, dwie to żadne zużycie tak naprawdę. Owalu nie ma, hon widoczny, także tutaj żadnej ingerencji w obróbkę cylindrów nie będzie. Płaszczyzna bloku została również sprawdzona, blok jest równiusieńki. A co się stało? Tak jak Wam mówiłem wcześniej, pękł tłok na cylindrze numer 2. Zobaczcie. Tak, mamy pęknięty tłok. Czego on pękł? Może tak. Od wadliwego wtryskiwacza. Wtryski padają w tych silnikach. Również może być to wada konstrukcyjna tłoków, dlatego też tłoki wymieniamy wszystkie razem z pierścieniami. Do tego oczywiście panewki. Wadą w tym silniku również są zawory sterujące ciśnieniem oleju, które nie są dostępne osobno, <laughs> należy wymienić całą pompę i również całą pompę oleju wymienimy. Regeneracja turbin. Turbiny nowe, koszt 12 tysięcy złotych. Mamy firmę, która nam to odbuduje. Koszt 5,5 tysiąca złotych, czyli prawie połowę. Zrobimy również regenerację, kompletną odbudowę głowicy, która leży tam. Zostanie to wszystko pomyte, wyczyszczone i zaczniemy silnik składać. Czekamy na części do Volvo. Mamy zamówione tłoki, panewki.
Pompę oleju, wszystko, co jest potrzebne do złożenia tego silnika, rozrząd pompy wody, dosłownie wszystko i jest dosyć spory czas oczekiwania na części, bo większość części będzie założona z oryginału, więc zajęliśmy się głowicą. Zobaczcie, głowicę mamy tutaj już na stole, obrabiamy gniazda zaworowe. My to robimy na takiej ręcznej wytaczarce, tak? Mogę Wam pokazać, jak to wygląda. Nożykiem w trzy kąty obrabiamy. Tak, później głowica zostanie splanowana i już Wam pokazuję, jak to wygląda po obrobieniu. Zobaczcie, tak wygląda gniazdo obrobione. Tak. Nowe zawory przychodzą, ponieważ tamte zawory nie podlegały regeneracji, nie dało się ich wyszlifować, były strasznie wypracowane zawory, muszą zostać założone nowe. A tutaj mamy zawór po dotarciu. Zobaczcie, piękna faska na wpracowanie. Tak to wygląda, słuchajcie, fabryka. Także obrabiamy wszystkie 16 gniazd zaworowych, docieramy zawory, planujemy głowice, myję nowe uszczelniacze zaworowe i zaraz zajmujemy się blokiem, czyli będziemy montowali wał korbowy z panewkami oraz tłoki. Głowica od Volvo obrobiona i tutaj mamy koniec. Tak jak pokazywałem wcześniej i omawiałem, planowanie, wymiana zaworów, obrobione zostały gniazda zaworowe, wszystko dotarte i założone nowe uszczelniacze zaworowe. Co dalej? Blok już mamy również przygotowany, umyty, zamontowane mamy panewki główne, górne. Co warto dodać? Do tego silnika dobieramy panewki wedle kolorów. I tutaj w tym przypadku od strony rozrządu mamy trzy panewki żółte i dwie niebieskie. A jak wygląda sprawa z dolnymi panewkami? Słuchajcie, wszystkie kolory mamy niebieskie. Także warto o tym pamiętać. Wał korbowy mamy już też umyty, zaraz montujemy wał korbowy, nakładamy masę uszczelniającą i zaczynamy wszystko powoli skręcać. Wał korbowy zamontowany, nałożona masa uszczelniająca na płytę montażową. Słuchajcie, korzystajcie podczas składania takiego silnika z instrukcji naprawy, która pokazuje, jak, ile i w jakie miejsca nałożyć masę uszczelniającą, bo w tym silniku nie jest to takie oczywiste. Skręcone to wszystko z odpowiednią siłą w czterech etapach, oczywiście nowiutkie panewki. A jak to skręcamy? Śruby od 1 do 10, słuchajcie, pierwszy etap 20 Nm, drugi etap 40 Nm, później w trzecim etapie wszystkie śruby pozostałe, oczywiście z odpowiednią kolejnością. Dokręcamy siłą 25 Nm, wracamy do śrub, które dokręcają panewki główne i kręcimy na 90 stopni. Słuchajcie, co dalej? Zakładamy nowiutkie tłoki. Bierzemy się do pracy.
Tłoki zamontowane razem z nowiutkimi panewkami oraz nowiutkie śruby do korbowodów. Przy takiej naprawie zawsze śruby do korbowodów muszą być zastosowane nowe. A co ja teraz robię? Montujemy wałki balansujące. Przy montażu kasety właśnie z tymi wałkami należy wyregulować luz międzyzębny, między kołami zębatymi. One są napędzane kołami zębatymi i tutaj ta kaseta przesuwa nam się w lewo i w prawo i tym przesuwem regulujemy luz między zębami przy pomocy czujnika zegarowego. Instrukcja naprawy podaje, ile ten luz powinien wychodzić. I tutaj musowo ten luz wyregulować. W momencie, gdybyśmy nie wyregulowali takiego luzu i luz między zębami byłby za mały lub by nie było go wcale, następuje wycięcie zębów i wiórowanie silnika. Zaraz montujemy nowiutką pompę oleju, oczywiście z nowym łańcuchem, ślizgiem i napinaczem, tak? To będzie już skręcone i weźmiemy się za skręcanie głowicy. Wałki balansujące zamontowane, wyregulowany luz między zębami na kołach zębatych, zamontowana nowiutka pompa oleju razem z nowiutkim napinaczem oraz łańcuchem i kołem. I co dalej? Słuchajcie, tłoki również na swoim miejscu. Mierzymy występ tłoka, żeby dobrać grubość uszczelki. Tak? Mierzymy przy pomocy czujnika zegarowego. Już Wam to pokazuję, jak ja to robię. Dyszka, dwie dyszki, trzy dychy, 3,5, 0,38 mm. Do występu tłoka dobieramy grubość uszczelki pod głowicą i tego się trzymamy, ale tutaj z tym silnikiem jest jeszcze tak, że dobieramy rodzaj uszczelki do rodzaju głowicy i tego warto się trzymać. Jeżeli nie wiecie, jaka ma być uszczelka, jakiego rodzaju, warto odczytać numer oryginalny z uszczelki i zobaczyć, jaka jest. Są dwa rodzaje głowicy z oznaczeniem trójkątnym oraz z oznaczeniem kwadratowym. I można się wyłożyć. Jest wiele takich rzeczy w tym silniku, na czym można się, kurde, słuchajcie, pomylić albo wyłożyć. Warto mieć instrukcję serwisową naprawy tego silnika i postępować zgodnie z tą instrukcją, bo nie wszystko jest takie oczywiste, tak? VEA jest trudny do poskładania. Wymierzone, ja wymierzę teraz wszystkie cztery tłoki, dobiorę odpowiednią grubość uszczelki oraz rodzaj uszczelki pod głowicą i kręcimy głowicę. Występ tłoka mamy już zmierzony, dobraliśmy grubość uszczelki i mogę Wam powiedzieć, że tutaj w tym przypadku zakładamy uszczelkę jednokarbową. I co dalej? Teraz wszystko zostanie odtłuszczone, należy wydmuchać wszystkie otwory, w które są wkręcane szpilki. A dlaczego wydmuchujemy? Tam na dole nie może nic zostać, ani olej, ani żaden płyn, a tym bardziej jakaś woda, ponieważ podczas dokręcania takiej głowicy, jeżeli będziemy mieli na dole jakiś płyn, może dojść do pęknięcia bloku, tak? Także czyścimy teraz wszystko, odtłuszczamy, głowica również przygotowana, zostanie odtłuszczona, zakładamy uszczelkę i kręcimy głowicę.
Wszystko mamy odtłuszczone, głowica zamontowana. Oczywiście za każdym razem zakładamy nowe szpilki, tak? Przystępujemy do przykręcania. W pierwszym etapie 20 Nm. Bierzemy klucz dynamometryczny i kręcimy. Z zachowaniem odpowiedniej kolejności. W drugim etapie będziemy kręcili 50 Nm. Głowicę w dwóch etapach mamy dokręconą. Dokręcamy ją w etapach czterech. Teraz <clears throat> mieliśmy tak 20 Nm, 50 Nm i dwa razy po 120 stopni. Dokręcamy to przy pomocy kątomierza. Ja używam kątomierza elektronicznego. Głowica zamontowana, wszystko mamy skręcone, zamontowany nowiutki rozrząd, wszystko zsynchronizowane, skręcone z odpowiednią siłą. Oczywiście nowe uszczelniacze, nawałek rozrządu oraz nawał korbowy. Co dalej? Montujemy zaraz pokrywę zaworów, 4 wtryskiwacze. Wtryski oddaliśmy na sprawdzenie, są sprawne. Wyczyszczony kolektor dolotowy. Z drugiej strony montujemy turbiny, które poddaliśmy regeneracji. Z ciekawości mogę powiedzieć, że koszt regeneracji turbin to jest 5,5 tysiąca złotych do tego silnika. Na samym końcu oczywiście podamy cały kosztorys, ile ta naprawa cała kosztowała. Co dalej? Po przykręceniu turbin montujemy skrzynię biegów, instalację elektryczną i montujemy silnik do karoserii. Także niebawem pierwsze odpalenie. Silnik mamy już poskładany, zamontowana skrzynia biegów i przyszedł czas na instalację elektryczną. Montujemy instalację elektryczną, zalewam silnik zaraz olejem, pokręcimy go tak, żeby układ smarowania napełnił się olejem, żeby silnik nie wystartował nam na sucho i zaraz wkładamy silnik do karoserii. Silnik poskładany, zalewamy olejem i zaraz będziemy go kręcili. Silnik zalany olejem, pompa paliwowa zalana ropą, tak? Podłączamy akumulator i kręcimy silnikiem do momentu, aż cały olej pojawi się w układzie smarowania. A dlaczego? Żeby silnik nie wystartował nam po takiej naprawie od razu na sucho. Wszystko zalane, podłączone, kręcimy. Kilkukrotnie oczywiście z przerwami, żeby nie spalić rozrusznika.
Tak jak mówiłem, ten zabieg powtórzymy kilkukrotnie, aż uzyskamy ciśnienie w całym układzie smarowania. Silnik do Volvo zamontowany, wszystko wróciło na swoje miejsce. Teraz przeprowadzamy diagnostykę komputerową. Podczas składania tego silnika znaleźliśmy jeszcze kilka usterek, a mianowicie mieliśmy uszkodzony zawór pneumatyczny EGR-a. Była pęknięta membrana oraz tutaj ktoś kiedyś czyścił klapy wirowe i było to źle zmontowane. Po diagnostyce komputerowej przeprowadzimy adaptację, ponieważ mieliśmy regenerowane turbiny, które należy teraz zaadaptować. Był regenerowany DPF, który przypiszemy również do tego adaptacja klap wirowych, świec żarowych. To wszystko w tym silniku należy zaadaptować, słuchajcie. I przystąpimy do jazdy próbnej. Zrobimy 100 km tym autem, spuszczamy olej, rozcinamy filtr oleju, zobaczymy, jak silnik się układa, czy są jakieś wióry w filtrze, czy nie ma. Wymieniamy olej i auto będzie gotowe do oddania. Zrobiliśmy autem dokładnie 100 km, spuszczamy olej, rozcinamy filtr. O, dobra, strasznie rozgrzany. Olej ciemny, jak z diesla, ale czysty. Także spuszczamy olej i zaraz rozcinamy filtr i zobaczymy, co się dzieje w środku. Olej spuszczony z silnika, filtr rozcięty i zobaczcie, czyściusieńko. Gdzieś tam pojedyncze jakieś dziurki są, zawsze są z docierania, ale jest naprawdę czysto i jest w porządku. Zalewamy świeżym olejem. Teraz silnik, nowiutki filtr, odpalamy. Volvo poskładane. Ania nam teraz odpali. Słyszycie? Muzyka dla uszu. Na sam koniec kosztorys. Ile to wszystko kosztowało? Ile kosztowały części do odbudowy takiego silnika? Słuchajcie, ile to wszystko kosztowało, bo koszty odbudowy takiego silnika wcale nie były małe. Jak ktoś myśli, że odbuduje taki silnik za 10 tysięcy, niestety się myli, ponieważ pierwsza faktura, jaką mamy za same części, to jest 19 tysięcy, zobaczcie, 562 zł. I co wchodzi? Wszystkie uszczelki, uszczelniacze, panewki główne, korbowe, tłoki, wszystko to, co było potrzebne do odbudowy tego silnika. Zobaczcie, za panewki zapłaciliśmy główne Dolne 1000 zł 17 groszy. Za dźwigienki zaworowe 16 sztuk, które były wypracowane i należało je też wymienić. Tu jest koszt 2439 zł. Pompa oleju 2378 zł. Ja mówię o tych najdroższych częściach. Jest tutaj 70 pozycji i kwoty są różne, od 10, 11 zł po 2, po 3 tysiące. Tłoki na przykład. Ile kosztowały tłoki do tego silnika? Dlaczego nie wymieniliśmy tylko jednego tłoka? Dlatego, że nikt nie da gwarancji, że za 10, za 20 tysięcy ten używany drugi tłok też nie pęknie. Wymieniamy wszystkie 4 tłoki i koszt tłoków już Wam pokazuję. Komplet tłoków brutto 3472 zł 56 groszy. Łącznie 70 pozycji, kwota 19 562 zł, ale to nie jest koniec. Regenerowaliśmy DPF, regenerowaliśmy turbosprężarki, których regeneracja kosztowała 5500 zł. Do tego oleje, do tego sprawdzenie wtryskiwaczy, tak jak już mówiłem, regeneracja filtra cząstek stałych, do tego wszystkie oleje, płyny i całkowity koszt części oraz regeneracji 27 360 zł. Doliczamy do tego koszty usługi. Słuchajcie, auto chodzi, przejechaliśmy 100 km, jest po wymianie oleju, łącznie z filtrem. Następna wymiana za 2000 km. Chodzi silniczek bardzo ładnie, temat uważam za zamknięty. Pozdrawiam wszystkich.